Siema, siema, tutaj Torii, na początku tego odcinka mam dla was coś niesamowitego. Posłuchajcie, drodzy widzowie, już jutro wychodzi nowy sezon, trzydziesty sezon karnetu zadymiarskiego w Brawl Stars, ten związany ze SpongeBobem. Pomyślałem, że trzeba jakoś wyróżnić osoby, które planują ten karnecik zakupić z moim kodem torii wpisanym w sklepie Brawl Stars. Więc jeśli, drogi widzu, wpiszesz kodzik torii w sklepie Brawl Stars, no i na przykład właśnie z moim kodem kupisz ten nowy karnet trzydziestego sezonu, który wychodzi już jutro, to masz szansę zgarnąć totalnie za darmo któregoś z dowolnych tutaj nowych skinków SpongeBoba, które właśnie będą wychodziły na dniach. Jedna osoba, która właśnie wpisze kodzik torii, no i z moim kodzikiem zakupi karnet, dostanie losowego skinka SpongeBobowego ode mnie. Wystarczy, że na tego maila właśnie wyślecie nagranie lub screena, jak kupiliście ten karnecik z moim kodem i tam napiszecie, jakiego skina chcecie. Wybiorę jedną losową osobę, a część też innych osób, które kupią z moim kodzikiem, po prostu będę dodawał do znajomych na moje główne konto. I oczywiście każdą osobę, która użyje kodu torii przy kupowaniu nowego karnetu, pozdrowię na odcinku, więc też na tego maila wysyłajcie nagrania i wtedy dodatkowo będziecie pozdrawiani na moim filmie. Ale dzisiejszy odcinek będzie równie ciekawy, moi drodzy, ponieważ powiem wam o innych darmowych prezentach, które dostaniemy od twórców Brawl Stars i są to ogromne, darmowe nagrody i one zbliżają się już wielkimi krokami. W tym filmiku pokażę wam, co to za nagrody, co trzeba zrobić, żeby je zdobyć i tak dalej. Ale przed startem tego odcinka chciałbym przedstawić wam jedną z moich ulubionych gier z dzieciństwa, jaką jest Fall Guys. Aktualnie są dostępne nawet na urządzeniach mobilnych, takich jak telefony czy tablety. Od razu po wejściu do gierki w oczy rzuciło mi się bardzo fajne lobby i dużo nowości. Widzę, że jest też specjalny karnet, w którym za wbijanie poszczególnych poziomów dostaje się kozackie nagrody. Patrzcie, jak wygląda to podczas gierki, sama grafika jest na bardzo wysokim poziomie. I w ogóle gierka chodzi mega płynnie. Przeszkody na mapach są świetnie dopracowane, przez co gra się bardzo przyjemnie i jest to wciągające. Możemy nawet dostosować kostium do naszej fasolki. W sklepie jest naprawdę bardzo duży wybór, kostiumy rozwalają system i sam nie wiem, do jakiego się zdecydować. Ale to tylko część z kolekcji i wybór jest o wiele większy. Mają nawet tam specjalne animacje. Co najlepsze, w Fall Guys możecie grać ze swoimi znajomymi. Jest do tego specjalny tryb imprezy i gwarantuje on świetną zabawę. W pierwszej linijce opisu dam wam link do pobrania tej gierki. Można to zrobić zarówno na Androidzie, jak i na iOSie. Gdy wejdziecie w ten link do pobrania, to kliknijcie niebieski przycisk zainstaluj. Tam wyskoczy wam cała instrukcja, jak tą gierkę pobrać. Serdecznie polecam, bo naprawdę gra się giga kozacko. Sam będę teraz dużo w tą gierkę pykał w wolnym czasie. No więc dobra, moi drodzy, możemy startować. Zostawiajcie szybko łapeczkę w górę, jeśli też chcecie dostać darmowe nagrody, o których zaraz wam powiem, bo jak już chyba widzicie po miniaturce, będą to mocne nagrody, więc łapeczkę polecam zostawić, ja bardzo chcę. Sytuacja wygląda w następujący sposób. Co roku w listopadzie otrzymujemy przepotężne prezenty od twórców Brawl Stars. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku mieliśmy naprawdę mocne nagrody, w dwa tysiące dwudziestym drugim tak samo i w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli rok temu, też one były. I ten listopad zbliża nam się wielkimi krokami, bo zaczął się już wrzesień. Po wrześniu mamy październik i później już jest ten właśnie listopad. Na samym jego początku, pierwsze trzy dni, czyli pierwszy, drugi i trzeci listopad, to będą dni, w których możecie zgarnąć wszystkie mega mocne nagrody. A to dlatego, że właśnie wtedy będą odbywały się finały roczne Mistrzostw Świata w Brawl Stars, ale spokojnie, nie są takie słabe nagrody, może nie słabe, ale po prostu słabsze nagrody jak co miesiąc za obstawianie finałów miesięcznych, tylko będą to wyjątkowe, ogromne nagrody, które są tylko raz do roku za obstawianie finałów rocznych. Jest to największa impreza, więc będą też największe nagrody. Oj, coś czuję, że twórcy zaszaleją i dostaniemy coś naprawdę fajnego.
Lecz zanim powiem wam te wszystkie nagrody, które będą w tym roku według mnie, to czas cofnąć się do wcześniejszych lat, dwa tysiące dwudziestego pierwszego, drugiego i trzeciego i powiedzieć wam, co w tamtych latach otrzymywaliśmy właśnie z tej okazji. No bo wtedy będziemy mogli tak jakby porównać to sobie, czego możemy się spodziewać w tym roku. Tutaj szybciutko tylko wyświetlam jeszcze pięćdziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału. W kolejnym odcinku obiecuję, że pokażę sto osób, więc jak chcecie być pokazani, no to zostawiajcie subika i w którymś z kolejnych odcinków na pewno takie osoby pokażę. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, moi drodzy, tutaj wyświetlam wam wszystkie nagrody, które wtedy mogliśmy otrzymać. Na początku monety, później bardzo fajna, rzadka emotka. Dajcie mi znać w komentarzu, czy ją macie, czy nie, jestem ciekawy. Później mieliśmy tam te gwiezdne punkty, bo one jeszcze wtedy były dostępne. Następnie mamy, jak widzicie, monety, później kolejna emotka była do zdobycia, później znowu gwiezdne punkty, później znowu monety, później kolejna fajna, rzadka emotka, później znowu gwiezdne punkty i najważniejsza nagroda na sam koniec za tysiąc zdobytych punktów, czyli za dobre obstawienie. Był to przekozacki skinek Cat Burglar Jessie. Moi drodzy, jest to skin, który naprawdę jest przemega mocny. I strasznie żałuję, że jeszcze wtedy nie udało mi się go zdobyć, no bo sami spójrzcie, jak kozacko się prezentuje. I tego skinka wszyscy mogliśmy wtedy dostać za darmo, w nagrodach po prostu mogliśmy go otrzymać za free. Wystarczyło obstawiać mecze sportowe i no kilka z tych meczy trafić, ale to nie było jakieś ciężkie i każdy na spokojnie mógł to zrobić. Żałuję, że wtedy nie obstawiałem. Oczywiście w tym odcinku też wam pokażę, gdzie i jak dokładnie będzie można te mecze obstawiać, żebyście wszystko wiedzieli. Jest to jak najbardziej darmowe, więc nie musicie się o nic bać. Ale zanim przejdziemy do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to lecimy do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Tutaj też, moi drodzy, wyświetlam wam wszystkie prezenty, które mogliśmy zdobyć właśnie za te finały roczne dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i powiem wam szczerze, że tutaj jest dopiero potężnie, bo to się odbywało w Paryżu, ja na tych finałach w ogóle byłem. Miałem okazję je komentować właśnie z Francji. Na początku mieliśmy monety, później fajna emotka Tary, taka właśnie esportowa, następnie token dublersy, kolejne tam punkty mocy, w sensie nie punkty mocy, tylko chyba jeszcze były te gwiezdne punkty. Później mamy monety, bardzo, ale to bardzo fajny pin Mortisa, którego mam. E, oprócz tego tokensy, token dublersy znowu, następnie znowu punkty te gwiezdne, później mamy monety i na końcu skin do Tary. Tak, moi drodzy, dwa lata z rzędu mogliśmy zgarniać darmowe skiny w tych obstawianiach i właśnie za ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok był ten oto piękny skinek Tary. No jego akurat już mi się udało zgarnąć, więc też się z tego bardzo, ale to bardzo cieszę. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też go macie. Przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli tego, co było rok temu i tu twórcy nas trochę zaskoczyli, bo zamiast dziesięciu nagród dali ich aż trzydzieści. Były one też bardzo mocne, lecz niestety wśród tych nagród nie mieliśmy już żadnego darmowego skina. We wcześniejszych dwóch latach skinki darmowe były, no a tutaj w tym rok temu niestety nam go nie dali. Ale patrzcie, mieliśmy między innymi tam jakieś star dropy, mieliśmy bardzo, ale to bardzo ładną emotkę pucharka z hiperdoładowaniem, oczywiście dostawaliśmy blinksy, monety, no i co ciekawe, dostaliśmy gwarantowane losowe hiperdoładowanie za darmo i to było bardzo dobre. W drugim dniu obstawiania, w drugim dniu oglądania tych finałów, bo były trzy dni, mieliśmy do zdobycia kolejne star dropy, kolejne monety, ale moi drodzy, oprócz tego były też fajne emotki. Tam na końcu, jak widzicie, taka fajna emotka miśka Nity, tego gumisiowego, więc to też jest plusik. No i jeszcze w jednym z tych dni e, oczywiście mieliśmy taką fajną emoteczkę tutaj do Mortisa, a bardziej po prostu takiego nietoperka, nie?
E, więc to były takie wszystkie trzy nagrody. Bardzo ładne emotki, oprócz tego, moi drodzy, wleciała jeszcze specjalna opcja zdobycia hiperdoładowanka za darmo, dlatego i tak myślę, że nie ma co narzekać. Lecz przejdźmy teraz do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli naj-, najważniejszego roku dla nas, bo jest to aktualne, już jest coraz bliżej do tego. Czego możemy spodziewać się w tym roku? Moi drodzy, czy będzie darmowy skin? Bo to też jest tutaj takie najczęściej pojawiane się pytanie. Oczywiście na razie ciężko to przewidzieć, ale niestety z tym skinem jest pewien mały problem, bo na Brawl Talku twórcy przedstawili nam kibicowego Kła, e, który właśnie też wyjdzie i będzie związany z tymi mistrzostwami świata Brawl Stars z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jak widzicie. Niestety jest pewien problem, bo on będzie dostępny za pieniądze do kupienia i wyjdzie chwilę przed właśnie tymi finałami i pieniądze z tego skina będą szły tam na kolejne turnieje, które twórcy będą organizować esportowe. Więc on darmowy nie będzie, a bardzo szkoda, bo gdyby on był darmowy, to by było naprawdę superowo. Lecz nie jest powiedziane, że jakiś inny skinek nie będzie darmowy. Ale pamiętajmy o tym, że na przykład rok temu, jak wychodził ten skin do Mortisa, właśnie, którego wam tutaj pokazuję też za esporty, ten hokejowy Mortis, no i on był za prawdziwe pieniądze, no to już później darmowego skina nie dostaliśmy. Dostaliśmy wiele innych rzeczy, ale właśnie skinka nie dostaliśmy. Miejmy nadzieję, że w tym roku będzie inaczej, jakiegoś darmowego skina jeszcze dostaniemy, bo nie skreślam tego, szanse są, ale no nie do końca się to zapowiada niestety. Krążą tam nawet też jakieś plotki i teorie, że wyjdzie jakiś nowy zadymiarz, który będzie do zdobycia za darmo za obstawianie, ale według mnie to to już byłoby totalnie za grube. Takie pewne rzeczy, których możemy się spodziewać, no to oczywiście na pewno star dropy, na pewno błyskotki, na pewno jakieś pewnie tam token doublersy, ale oprócz tego dochodzi, myślę, że hiperdoładowanie, raczej gwarantowany hiper jakiś powinniśmy dostać, tak mi się wydaje. Co więcej, na specjalnej, oficjalnej stronie Supercella, Supercell Funky, gdzie twórcy zawsze wrzucają wszystkie grafiki związane z nowymi aktualizacjami, udało mi się namierzyć trzy takie emotki, które według mnie mogą się pojawić do zdobycia za darmo właśnie w tych obstawianiach. Idealnie by to pasowało, bo na przykład rok temu, w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim też mieliśmy trzy emotki do zdobycia za darmo. I tutaj wam będę je wyświetlał. To są emotki, które są potwierdzone, że na pewno wejdą, wejdą w najbliższych właśnie eventach. Wydaje mi się, że mogą być one darmowe z okazji tego światowego finału. Po pierwsze taki pucharek, który się rozpływa, on byłby pewnie animowany, nie? Więc tutaj macie tylko jego obrazek, jak to wygląda i z animacją może być naprawdę spoczko. Druga emotka to jest taki właśnie pucharek ninja. Zawsze te emotki, które dostajemy, są związane z, związane z pucharkami, jeśli chodzi o esporty, więc no to by też dobrze pasowało, jest to bardzo ładny pin. Ale mój ulubiony to jest ten trzeci, czyli specjalny pucharek Spike'a. Widzowie, jak on kozacko wygląda, no co jak co, ale muszę go mieć. Oczywiście to jest tylko teoria, że one będą właśnie za obstawianie tych meczy. Myślę, że się sprawdzi, albo przynajmniej, że jeden z nich będzie za obstawianie. No ale zobaczymy, na razie jeszcze nie jest to potwierdzone. Jak już będzie bliżej tego początku listopada, to ja nagram wam odcinek, na kogo obstawiać i jak obstawiać, żeby właśnie te nagrody zdobyć, bo w wszystkich poprzednich latach nam się udawało, mam nadzieję, że teraz też się uda. Oczywiście trzeba to będzie zrobić na specjalnej stronce Brawl Event. No i tutaj, jak widzicie, nawet już mamy zaplanowane trzy dni właśnie z tego listopada. Pierwszy, drugi i trzeci, no i na razie są one zablokowane, nie można tutaj jeszcze obstawiać, ale jak już będzie bliżej tych dat, to to się włączy, będzie odblokowane i po prostu sobie w to klikacie i tam przechodzi wam do meczy i wybieracie, która drużyna z dwóch wygra. No ja się żegnam, do zobaczonka, piona!